Witam wszystkich kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. I mamy ostatni lot, 13, niedzielę 24. Gołębie zakoszowane w piątek, miał być lot wczoraj, ale było deszczowo, takie różnie i przekładali, przekładali. O 12 napisali, że na niedzielę, ale to mnie cieszy, bo wczoraj było i tak z wiatrem i miał inny tutaj okręg koło nas 500 coś, to mieli bardzo ciężko. Zegary otwierali dopiero dziś rano, ale potem na wieczór mieli gołębie, ale i tak to było z wiatrem. A dzisiaj będzie fajnie, to jest bezwietrznie. Pogoda dobra, potem będzie nawet 33 stopnie. Ale podejrzewam 7:15 puścili, ja podejrzewam tak 4,5 godzinki, czyli za 15 12 powinno być coś, może wcześniej, może później. 33 gołębie zakoszowałem, 10 zakoszowałem na ten daleki dystans w granicach 740 do mnie. To w poniedziałek były koszowane, miał być lot w piątek, też pogody nie było, to też dzisiaj dopiero puścili, to <laughs> jakby jutro to tydzień w koszu. Dzisiaj puścili o 7, ale te gołębie podejrzewam 10 godzin im nie starczy, może. <clears throat> Także dzisiaj dwa loty. Tam zakoszowałem 10, 6 rocznych i 4 dwuletnich z 20, tak. Także pogoda jest fajna, tak jak mówię. Wczoraj pierwszy raz młodziaki wywiozłem po południu. Wszystkie w domu, znaczy na noc brakowało 6, 5 dzisiaj doleciało, ale to było tak na wieczór. Tak chciałem na wieczór pierwszy raz, że jak gdzieś zabłądzi, daleko nie poleci. No i tak właśnie było. Zabłądził, gdzieś usiadł, przenocował i rano się opamiętał i przeleciał. Bo jakby człowiek puścił pierwszy, drugi raz rano, no to on może pójść i pójść, nie wiadomo gdzie. Ja jakoś stosuję taki system, tak mi kiedyś powiedzieli i tak od 2 lat chyba, w tamtym roku ta. I powiem, że straty mniejsze, tak pierwsze 2-3 razy wywożę właśnie tak u nas 9 jeszcze widać, tak, to 7 puszczam, 19 czyli to granica gdzieś 15 km, to one potrzebują tam plus minus pół godzinki, zależy które. Puszczam grupkami małymi. Także przyjechałem do domu, to było ich na 59, 47 bodajże i do 9 to się zleciało, jeszcze mówię 6 brakowało, 5 doszło, jednego nie ma. Albo przeliczyłem się, bo to ten zleci, ten wyleci, ciężko to policzyć. No ale jak braki, to jeden. Także koledzy będą kibice, zaraz przyjadą dwóch. Także to lot jest właśnie oddziałowy, raczej oddział raczej zostanę mistrzem, bo to dwa gorsze loty skreślone. W rejonie jest nas dwóch, co mają komplekt, jestem na pierwszym, prowadzę, no nie wiem, zobaczymy jak to dzisiaj pójdzie, to nigdy nie wiadomo. W okręgu jestem też na drugim, jest nas 6 z kompletem, ja mam akurat 5 gołębi, co się liczą, one by musieli dzisiaj powtórzyć. Jest nas 3 takie, co mają po 5, a te 3 mają 7, 8, czyli one mają większe szanse, no ale zobaczymy.
W Hesji też prowadzę, na całą Hesję. Było 21 aktualizowane, to potem pokażę i ktoś tam dobry lot musiał mieć, to wskoczył na drugie miejsce, niecały punkt ode mnie. Ja miałem 1345, a drugi miał 1328, tam z groszem. I teraz skoczył gościu, ma 1344, także ja mam 35, on 34 tam. Także niedużo nas to dzieli, no ale zobaczymy, jak dzisiaj będzie lepiej, to poprawi, jak nie, to tak zostanie. Nie wiem, jak tam u nich, jak poprawi, no to może i wyprzedzi mnie to. No ale to i tak jest zaszczyt być w czołówce tam w Hesji. Także tak jak mówię, załączymy, jak się coś pokaże. I doczekaliśmy się pierwszego. 902, ona bodajże nawet typowana, tak jest, fajnie. Pierwszy zaraz typowany. Ona miała jedynkę 600. Fajnie, odbiło ją. 12:08. Jakby jeszcze raz zrobiła jedynkę, byłoby dobrze, nie? Miałaby dwie. Równe 12:08, równiusieńkie.
Ja?
No, glad, 0-0. Jest fajna samica.
Prawie 5 godzin potrzebowała.
No. Bez 7 minut.
Ja.
5 godzin. Dopiero po 7 minutach jest drugi. Drugi. Oto jest ta, co miała tamtym razem jedynkę. A to jest mój...
No to jest.
Teraz przyszedł biały, kurwa, ja.
To jest mój gołąb, ale on siedzi tam z tym.
A tego ja widziałem przedtem, to wiem, że biały tam lata.
On jest 17 roku ten gołąb.
Ale nie przyjdzie do ciebie.
Nie.
A futer też nie.
To gdzieś dostanie żarcie chyba, wiesz.
Jo, mu tam parę ma.
I dwa typowane, to jest dobrze. Na Hessen Meisterschaft jest super. Pierwsze dwa i dwa typowane.
Ja, no to co chcesz.
Ale niziutko, ten już nisko przyszedł.
Ja.
Już z daleka go było widać.
Ile musisz na Hesy, Meisterschafty?
Dwa.
Dwa. I to są te dwa.
6 VB 2 się liczy.
Dwa są.
Ja. Czyli dwie samice mamy. Ta powtórzyła, ma teraz drugi. Drugi jest druga na gołębnik, to miała dwie jedynki już ma w tym roku. Tamtym razem miała jedynki na początku. Będzie mieć bodajże 11 konkurs.
A ile jest typowanych na ten któryś Hessen? Sznurek w ogonie. Coś ciągnie za sobą.
<laughs> Ale jak ciągnie.
Albo słoma,
Ma coś.
Ta, to jest on.
albo nad jeziorem był.
To jest on.
Aha.
Alkie, no.
Algę, no.
Jaki sznurek za nim Alkie gdzieś na rzece pił wodę. To jest on, 848, no. A kogoś miałem go dalej, widziałeś?
Jo.
Jest, on też jest typowany, też ma 3 typowane VB.
Na razie po sznurku idzie.
Tak.
Ale ten już wyżej leciał.
Ale zobacz, on się napił. On już siedział.
Ja, no to już jest teraz 15 minut po, albo?
Jeden u góry całkiem idzie.
I mamy dwa, ale mi się wydaje, że ten niebieski
Nie, nie.
To oben, oben ganz
będzie obcy.
Oben
Te z góry
eine.
noch zwei Stück.
idą, no, no. To jest roczny, a ten będzie chyba obcy.
A jeden poszedł dalej sobie u góry. A jeden kręci. O, ten kręci. Ale długo kręci, czy to jest jeden. A ja wiem.
O, ich się nazbierało trochę.
Ja. O, cztery.
Mamy 3 w niebie, 4.
Ja to jak to będę
A to jest chyba ten roczniak ciemny.
Aha.
Ten o, no. To będzie on. Ja. No. Tak. Gott sei Dank. Z kompletem.
Teraz piąty. Jeszcze jeden.
Ten obcy będzie z góry.
Mhm. Wygląda na starszego gołębia ten u góry taki.
To jest koło.
Teraz ruszyły, nie?
Ale tak, teraz już.
Ale tamte dalej czadu.
Ale szpica będzie.
Tamte dalej czadu. Mamy 7 gołębi odbitych, to jest dobrze. 44 jest też.
7 albo 8?
7.
7.
Gdzie ten jeden na dachu chodzi?
Aha, bo ten nie wróci.
Ten poszedł.
Kom, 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 kom.
193 jest, niewidoczna. 27, 7 niewidoczna.
No tylko wody będzie chciał.
Kom, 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 kom.
Także VB już mam 4 gołębie. 2 roczne mam. Do mistrza oddziału mam 5 gołębi już.
No to super.
Te B, nie? No to piątka jest.
A jeszcze jednego potrzebujesz, nie?
Nie, 5.
A pięć.
A masz 5.
Z 10 5. Ja. 5 jest, ale do regional. Do regional chyba nie ma żadnego. <laughs>
To jest się wydupczyk flik. Aha, poszło.
Chyba ja.
Idę zobaczę tego z alkami.
To jest sznurek.
Nie, to takie alki, zobaczcie koledzy. Przeleciał trzeci gołąb i już takie coś się za nim za nogą ciągło. Jakieś alki czy coś, nie wiem gdzie on już coś musiał pić. I to szybko, normalnie napił się i poleciał. Takie coś. By się zamotał, utopił.
Pokaż tyle.
Chyba co to jest? To jest.
Sind Sie gut beisammen?
Alles okay war eigentlich, weißt du?
Ja, ist alles klar.
Ja.
Ich hab noch nichts.
Okay, melde dich, wenn kriegst du, ja? Gut Flug, okay.
Ja, genau, alles klar. Gut. Tschüss.
Dziewiąty. Ten będzie do mistrzostw się liczył, ja. 10,69 ma tu być. Ja, to jest on, to będzie pierwszy chyba. A nie, roczny też się liczy, to już będzie 2. Taka 11,65. Ten 848 to mam 3 z regionala. To już jest dobrze na 5,3.
Mhm. Teraz jest.
Teraz jest.
Jest jeszcze coś. Na 5,3 to jeszcze 11,65 taka ciemna i 12 roczna, ta dwa gołębie. A to może być... Nie, to będzie roczny chyba. A nie, to ten Wajstrek. To o tym co mówiłem, że z woliery lotał.
Mhm.
10,64, on jest z 18 roku. Ja. Mamy 10 gołębi, koledzy. Czekamy dalej. Jeszcze dwa gołębie, które się liczą do okręgu. <laughs> Zobaczymy. Bis später. Gut Flug.
Schöne Grüße, Jürgen.
A to wieża macie?
11 gołąb jest. Może ten, co potrzebujemy. Jakob dostał chyba. Ja, Jakob.
Drei Stück.
Ich hab alle da oben.
Ja, Jürgen hat auch eine.
Ich hab das war 16, 44 vor 11 Uhr.
Ja.
Wie viel hast denn du jetzt wieder?
13.
13?
Ja.
Ja, ich kann nicht drauf kommen. Nur Bescheid weiß.
Jo, bis später, ja, ciao.
No teraz się zesypały zaś.
Kurwa, ten. Tych dwóch nie ma, tych potrzebowałbym.
Nie ma ich.
Nie. Taka ciemna. Ona normalnie lubiła na takie lata. Wolf 1227.
Pierwszego.
Mamy 14, ale dzwonię do ludzi, to mają pojedyncze, a niektóre nie mają gołębi. To jest i wesoło, i niewesoło. Roczny samiec. 169, ja. Ja.
No fajny sam.
Ja, to jest on. Jak go wytypuję, to go nie ma, jak go nie wytypuję, to on jest, wiesz?
Tylko jeden lądował.
Siostra 906 albo siostra jej.
Białonowy.
Jo, servus.
Servus, und wie sieht aus?
18 da.
18.
8.
8, okay, ich habe 15.
Okay. Wann fängst du an?
Ja, 8 nach.
8 nach, okay, ich hab 17 nach.
Ja, ja. Also das wird eng, ja.
Mhm.
Aber egal, ich komme heute sowieso nichts. Kommt noch nächste.
Jetzt kommt 6.
Ich habe genau 08, genau. 00.
Das wird eng bei dir.
Ja. Er hat 17, dann ist 9 Minuten, also weiß man nicht. Ja.
Dann wird's eng bei dir.
Naja, egal.
Weil ich krieg 8,5 von dir.
Aha, und er?
Und da hat er nochmal einen Kilometer weiter. Dann kriegt er vielleicht 9.
Aha. Naja, 9, und 9 und 9. Wenn der hat noch Sekunde hinter, ich habe ja genau 8, ne?
Ja, ja.
Mal sehen.
Ja, mal abwarten.
Also jetzt 16, bei mir sind, sagen wir, fast 50%, brauche ich noch 1000.
Okay.
Nie, to jest samiec.
Blałe.
Albo to sam. Nie, to jest samczyk.
Nie, samiec blały. Tylko
Ja, to może być roczny 33. Ja, tak to wygląda. Tak, to jest roczny, on się liczy. Czyli 17 jest, 50% przekroczyło.
Nie.
To ile potrzebowałeś na 50%? Która godzina teraz?
44.
44 i 8.
36 minut.
A ja?
Ja.
No to już.
Ale to będzie końcówka już teraz, wiesz?
Teraz jest.
No w regionale chyba jeszcze pójdzie w okręgu, a u nas...
Ja z 5 minut na pewno, ja też myślę na pewno.
Ja, a u nas to będzie już chyba pozamiatane.
Oni późno zostali tam.
Także koledzy, mamy 17 gołębi, połowa jest, 36 minut to wyglądało. Także zobaczymy się, jak będzie lista. Może coś nagram z tej Marseli, jak coś będzie na wieczór, zobaczymy, bo to też lekko nie będzie. Widzimy, tutaj mamy 400 km, tam 740, także może dziś i nie być, ale będziemy czekać, będziemy dobrej myśli. Do później. Tak koledzy, jest lista, znaczy ona było wcześniej, nie było tak czasu. Sezon udany. Ostatni lot 13 się udał. Znów zrobiłem jedynkę w okręgu, czyli mamy tutaj w oddziale, w rejonie, w grupie rejonu i w okręgu. Ta sama samica 902 powtórzyła co z 600 teraz, czyli ma dwa jedynki na okręg. Jeżeli by to było w Belgii, to już by było raz, dwa, trzy, cztery, 4, 8 jedynek. <laughs> No ale u nas to ma dwie. Dwie jedynki, także jest naprawdę super. Tutaj jest lista, kto chce sobie zatrzymie, zobaczy jak ostatni lot wyszedł.
Mistrzostwo prawie wszystko jest wygrane. Tu jednego lotu brakuje. 11 to też miałem pierwszego, czyli raz, dwa, trzy, czwartego brakuje, 4, 5, 6, 7, 8. Na 13 lotów 8 razy pierwszy na oddział, 6 razy pierwszy na 8 lotów, 6 razy pierwszy na rejon i 2 razy na 5 lotów pierwszy na okręg gołąb. Mistrzostwo oddziału wygrane. Mistrz oddziału. <clears throat> Mistrz oddziału gołębie roczny. Mistrz puchara. Mistrz wędrowny puchar. Mistrz stare gołębie. To mam dopiero piątego i siódmego. Piąty to ma na 13, 11. A ten pod tym ma 9. Samice stare mam drugą. Na 13 też 11 ma. Ona też dwie jedynki zrobiła. Możemy tu sobie zobaczyć. Tu miała jedynki, tu miała jedynki. Tutaj dwa przegapiło. Tu ten skrócony był 200 km, co gołębie wracały, upał i tu właśnie się jej zraziło. Tutaj nie zrobiła, resztę wszystko zrobiła. Szkoda, no ale. Potem jest czwarta, piąta, mają po 10 konkursów na 13 i jeszcze dziewiąta, dziesiąta po 9 mają. Super. Samce roczne jest dwa pierwszych, ten gołąb jest 13, 13 ma. On jest tak. Pierwszy w oddziale roczny gołąb, pierwszy gołąb roczny w rejonie. Na całą Hesę, jeżeli nie będzie zmian, będzie drugi. I na Niemcy, jeżeli nie będzie zmian, będzie 28 gołąb. Tam nie roczny, nie stary, tam samiec. 28 na całe Niemcy. Jest bardzo dobry wynik. Tutaj mamy potem jeszcze piątego i szóstego. Tego szóstego nie ma, on zginął, a ten ma 8. Czyli 13, 10, 8 jako roczny. Roczne samice jest druga, trzecia. Jedna ma 8, jedna ma 9. To też miała jedyneczkę. Tutaj. Fajne miało konkursy. Pierwszy, czwarty, drugi. I potem mamy piątą na 7 konkursów i dziewiątą na 8 konkursów. Też jest mistrz puchara w jakiejś tam innej kategorii, też pierwsze. Super Cup na stare trzeci zostałem. Super Cup na roczne pierwszy i Super Cup generalnie pierwszy. Typowane w Verbandzie pierwszy. Na gazetkę zostałem trzeci. Na Niemcy typowane, no ale to jest oddział z oddziału, jestem pierwszy. Na roczne typowane jestem pierwszy.
Samcy do Niemiec kategoria, co się liczą, to jest pierwszy właśnie ten roczny, on jest tutaj w oddziale pierwszy i czwarty. Samice typowane czwarta, piąta, gołębie miesiąca maja 3 pierwsze, czerwca trzeci i lipca jest też trzeci, czwarty, piąty. Brązowy medal, tam takie. Potem właśnie tutaj gołębie, co wygrali w rejonie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak jak mówiłem. 6 gołębi jest na rejon pierwszy miałem. W rejonie zostałem też mistrzem. Tu nas ze mną dwóch zostało, co mieliśmy komplet konkursu, no ale ja punktami ponad 300 punktów wyprzedziłem drugiego. Samcy na rejon jest pierwszy, to na stare samce jest pierwszy, na tutaj 10 konkursów policzone 774 punkty ma. Super ten samczyk leciał i tu jest piąty zaraz, ma 10 na 10 też. Czyli jest 5 gołębi, to dwa moich co z kompletem w rejonie. Samice stare, tu mam trzecią, czwartą, piątą i dziesiątą. Czyli mają 10, 9 w rejonie, tam ma 8. Roczne samce, właśnie ten samczyk jest roczny. 10, 10 w rejonie, komplet 13, 13 ma w tym. Ten też ma 10, 9, ale w oddziale ma 13, 10. W rejonie mu się chyba nie udał. Ten też ma 8. No i tego nie ma, to 7 miał 8 wkładań na rejon, 7 konkursów, no i zginął, też miał jedynkę, szkoda. Samice roczne w rejonie mam pierwszą, na 10 ma 9 w rejonie i siódma jest 10, 8. Ta super samiczka. Teraz w okręgu pierwsza gołębi 5 razy, to dwa ostatnie, widzimy ta samica 902 na 622, na 444 km wyprzedziła gołębie. Mistrz w okręgu zostałem czwarty. Byłem drugi, zostałem czwarty, ale ten co był pierwszy został ósmy. No szkoda. Chciałem, żeby on tak sobie został, bo fajnie mu gołębie leciały, ale nie złapał na tyle co trzeba. I ja też w grupie rejonowej samicę złapałem, a w okręgu już nie złapałem. Mało gołębi sadziłem, no zaraz pod kreską tam nie pierwsza, może druga czy trzecia. Jeżeli by ona miała konkurs, to byłbym trzeci, no ale tak to już jest. Samcy na okręg. Właśnie ten samczyk roczny jest drugi na okręg. Bo tu się liczy ogólnie. I jest szósty. Po 5 konkursów mają, ale on ma 5 konkursów, 394. Ten ma bardzo dobrze, 461. Samicy w okręgu tutaj w dziesiątce nie ma, chyba tutaj może dalej powinna być coś, mi się wydaje. Też nie ma nawet 20. No ale. Grupa rejonowa, grupa okręgowa, jestem pierwszy.
W okręgu samcy jest pierwszy samiec i samice w okręgu jest trzecia. Także koledzy, zajrzymy tutaj na Mistrzostwa Hesji. To cały czas się aktualizuje, tam dzwoniłem, to on już jeszcze tygodniami się będzie aktualizował, ktoś robi reklamację, ktoś tam jeszcze ma loty i tak dalej, i tak dalej. No mówię, tutaj na razie jestem pierwszy, ale to bodajże będę drugi. Ten mnie chyba wyprzedzi teraz. On dostał lepiej, tak słyszałem, nie wiem, no ale pierwszy, czy drugi, czy trzeci, no to już jest zaszczyt naprawdę. No chciałoby się tego pierwszego obronić, no ale na stare samce, na całą Hesję jest 12. Stare samice, tak no patrzę tutaj z przodu, nie widać. Właśnie samce roczne jest ten właśnie jest drugi samiec roczny, całą Hesję. I samice roczne, tu jest 14. Teraz zajrzymy na Niemcy. Niemieckie mistrzostwa. To jest takie podsumowanie po wszystkich lotach, powiem. Mistrzostwa podstawowe właśnie to jest niemiecki VB Meisterschaft. Są podstawowe mistrzostwa. Ono też na pewno jeszcze będzie aktualizowane. No właśnie tutaj już mnie nie ma, już jestem na 21, a byłem na 13. Czyli aktualizacja przyszła. Naszej aktualizacji jeszcze nie było. Albo może i było. Czyli jestem na 21, a byłem na 13. <laughs> Bym pokazał dzisiaj przed południem, to by było jeszcze 13. No ale 21 też jest ok. Także nie ma to tragedii. Zobaczymy teraz na te samce Niemiec. On był 28. No i nie ma go właśnie. To już była aktualizacja, musiał spaść niżej. A był 28, tym już, o, jest 48 teraz. Właśnie ten gołąb. No ale jako roczny on też sobie zasłużył. 7 konkursów, 613,14, a ten ma 613,15, no i tak to tam podobnie, tylko że tam potem jedną do góry. No ale jest dobrze. Samic nie ma. Także WG też startują, niektórzy już mają loty. Te tam Bułgaria, takie te kraje mają już loty. Tutaj Niemcy, Polska, to wszystko dopiero zaczynają treningi. Także gołębie się utrzymały w miarę, tam pojedyncze jakieś gdzieś zginęły. Także młode na razie się tam trenuje, miałem 3 razy wywiezione, najdalej miałem 30 km. Jeszcze 2 razy wywiozę je do kabiny. Nasze już tam dzisiaj układali gdzieś na 20 parę, ale ja nie układałem, nie miałem czasu. Także może włożę w przyszłym tygodniu do kabiny, bo mamy lot zaplanowany pierwszy bodajże 13, czyli 13, tu będzie, tu mamy ten tydzień, potem tu jeszcze tutaj mogę wywieźć. Tutaj chyba Włożek będzie na weekend, albo tu jeszcze sobie wiozę. No i tutaj mamy 13, tu mamy pierwszy lot, czyli tutaj jeszcze przetrenuję, tu będzie już wkładanie najdalszy trening i potem już będzie lot, czyli jeszcze będzie można sobie wywieźć. No nie, tam jak tam na młode, może coś tam nagram, nie wiem czy wszystkie loty, bo trochę czasu nie ma, także koledzy, jeżeli tam będzie chciał ktoś jakieś gołąbki do rozpłodu, takie właśnie teraz po lotach pociągnę jeszcze i z rozpłodu jeszcze tam właśnie ciągnę, jeszcze coś wyślę na zimowe wspólne. Także tam numer telefonu będzie podany i nie krępować się, na nim też jest WhatsApp, czy puścić sygnał, ja oddzwonię. Także wysyłka do Polski jak ruszy, bodajże podejrzewam w sierpniu to ruszy, to troszkę się ochłodzi, także to można będzie podać. Tam koledzy co zamówili, no to mamy ugadane, jak ruszy, to podamy, także gołębie będą, tam jest kilka rocznych, tam z lotowego będzie kilka gołębi do nabycia, co tam były uszkodzone przez jastrzębia czy rozbity przeleciał. Super gołąbki, no ale mi się nie nadają do lotów, a w rozpłodzie mam też rodzeństwo i rodziców, także też mogą być do nabycia. Tam dużo ich nie będzie, podejrzewam może 5-6 gołębi jakichś z lotowego, więcej nie będzie. To reszta tam, co tam nic nie zrobiło, to po prostu będą usunięte, a te tam zostaną po prostu na przyszły rok. Także tak jak mówię, są dobre gołębie z lotowego, też mogą być do nabycia. No i tyle, jeżeli będą jakieś takie wiadomości, to tam jeszcze coś się może nagra. Także wszystkich serdecznie pozdrawiam, dobry lot.